Some pussies and fags.
Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Grand Auto.
Nice. I'm going back to the meeting. Good. I'm going to be somebody. Yeah, yeah. See you later, Mel.
Dzisiaj zrobimy sobie misję Świr w składzie porcelany, ale ominiemy ją, bo mi się nie chce oglądać.
You always were last.
Tylko słuchajcie, udaj się do sklepu. Taksóweczki. Ja mi się nie chce taksówki używać, to jakaś okropny, jakiś Ferrari ma. To jemu to ten fajny ma czerwony samochodzik. Możemy go nie ziomeczkiem. Ej ty! Murzyn! Murzyn! No Murzyna mi ukradli! Dobra, wypię ten ma lepszy. Ja sobie wezmę ze sportowy. Tylko się... Dobra, od wczoraj tak sobie już nie grałem od tamtego filmu. Konkretnie. No i tak konkretnie. Teraz będziemy lepiej słychać na pewno. Na sto procent. <clears throat> Tak między innymi, no konkretnie jakby to jeszcze raz, bo nie miałem z czego nagrać. Ale jak będziecie chcieli coś później tam z jakiejś gry, to piszcie, bo mam dużo wybór gier, które mogę zagrać, ale no nie wiedziałem naprawdę z jakiej będziecie chcieli, więc no Grand Auto się przyda. Właśnie byłem przy usuwaniu jego, pomyślałem, a może sobie tak nagram, ale dobra. Ojej, tu poszedłem się lekko, co? Jest dużo murów. Nie no, konkret jest dobry. Aha, jeśli będziecie chcieli, też w komentarzu możecie napisać jeszcze z FIFA. Ford, FIFA piętnaście, FIFA czternaście. Mam je. FIFA piętnaście, o, tu będę musiał szybę wybić. FIFA piętnaście, kamieniem, czy czymś cegłą jakoś. Ale FIFA piętnaście, nie wiem, czy będę miał Ultimate Team, tak samo jak w czternastce. Ponieważ, no, no jak wam to powiedzieć, ten tryb Ultimate Team mi nie działa.
Hey, let me in. You have Vlad protection money owes me.
Do rzucenia w szybę. Idziemy po kamlot, bo ja wiem, że sobie takie fajne górki będą, takie, taki złom jakby, taki kamlot leżał. Na jakim go to się podnosi? L T, L T, dobra. L T to jest to na dole? Tutaj nie widziałem. Ikona otwarta informuje o tym, że, że w ręku przy którym można rzucić, dobra. Na którym się rzuca. To w szybę, aby pokazać właścicielowi, że nie, że nie żartujesz. Dobra.
Open your fucking eyes.
Przytrzymaj R B do automatycznego namierzania. A, czyli co można zrobić? R B. R B tu. Przytrzymaj i puść L B, aby rzucić w górę, przy szybę tym dalej rzucić. No co za lipa, ty nie? No widzicie to? Aha, no tak, fakt. Ja nie mogę też robić. Mamy tu jedną pierwszą. Dobra, se goście idą, nie, nic.
Stop it, shit brain! I pay up now. I pay up.
Do, do Vlada. Vlada? Ja nie wiem, jak się wypowiada, ale dobra. Samochodzik nieruszony, widzicie, tak to się jeździ. Aha, no i przecież tam wolałem.
Please make a U-turn when safe.
Nic nie widzicie. <clears throat> Powinno być dobrze, jedziemy dalej.
In one hundred yards, turn left.
Czas już zapowiedzieć się. O, teraz lepiej. Jeśli będziecie chcieli coś z, jeszcze więcej z tej gry, jeszcze więcej, żebym szybciej nagrywał, dłużej.
In
Dzisiaj powinny wyjść dwa odcinki.
yards, turn right.
I dobrze. Skończymy to. No i jeśli będzie, jeśli się takie rzeczy wam podobają, to like, sub, comment.
two hundred yards, turn left.
Znaczy no w komentarzu napiszcie, co wam się podobało, co mogę zrobić, żeby było lepiej. To ja dopiero zaczęłem, zacząłem, więc tak nie jest.
Turn right.
Aha, no jeśli będziecie coś chcieli, to wam jeszcze mogę wam z P S P nagrywać jakieś rzeczy.
Turn left.
Bo mam P S P, mam dużo gier na nim. Dużo gier, nie na nim, tylko na płytach i w ogóle. Mogę pokazać, jak je przerobić i tak dalej. Dobra, teraz skupmy się na G T A. Nic nie było, gdzie to było? To jest, aha, tutaj.
The right.
Otóż. Dobrze, dobrze, my tego nie chcemy oglądać.
Hey, Yoko.
No właśnie. Dziękuję bardzo, to się da przebić. I co? Jeżeli misja wykonana, tak? Dobra.
Dobra. Jeśli podobało wam się takie coś z tej serii, to możecie zostawić lajka, suba, komenta, jak wam mówiłem, o czym chcecie. Więc dzięki, nara.